Witam, ja jestem Wosiu, a dzisiaj wam pokażę, jak zbudować tytułowy tron z serialu Gra o Tron. Więc nie jest to stricte mój design, jest to design, który znalazłem gdzieś po inter- w internecie i po prostu wsteczną inżynierią udało mi się go zbudować trochę bardziej po swojemu. Tak się on prezentuje ze wszystkich stron. Jest on dosyć... Lubię go, ten design, dlatego go wybrałem, tak? Można na nim normalnie posadzić jakąś figurkę, nie jest to problematyczne. Wystąpił on już w niektórych zdjęciach na moim Instagramie, na którego serdecznie zapraszam, link w opisie. I teraz możemy przejść do budowy. Tak się prezentują wszystkie elementy, których potrzebujecie do zbudowania tronu, a teraz zacznijmy. Jak widzicie, trochę ich jest, więc jeżeli ktoś chce, radzę zatrzymać wideo. Macie też zdjęcie, w którym pokazuję te elementy, więc powinniście sobie dać radę. I mamy prawie już podstawę pod tron. Więc po krótkim cięciu, żeby zobaczyć sobie zdjęcie na telefonie, wracamy do konstrukcji, ponieważ okazało się, że nie pamiętam jej tak dobrze, jak myślałem. Więc idzie to tak, potem idzie to tak. Tutaj mamy ten element, potem tutaj idzie. Dalej mamy te dwie płytki. Tutaj idą pojedyncze study. I co teraz? Teraz te płytki. Teraz musimy tron obrócić. I robimy coś takiego bodajże. Jednak nie. Robimy coś takiego. Tutaj takie dwa elementy idą. Tu idzie ten element. Teraz yy, szukamy tych dwóch elementów. To yy, kładziemy teraz tutaj. Wpinamy. Tutaj to od tyłu zamykamy w ten sposób, tą płytką odwróconą. Jeżeli nie macie takiej, możecie użyć zwykłej, bo i tak tego nie, raczej nikt nie zauważy. Tutaj idzie ten element. Yy, powinno być chyba dobrze. Przynajmniej tak na to liczę. Jeszcze tutaj potrzeba tej płytki. I teraz na pewno. Tutaj kładziemy te dwa elementy z tą fajną fakturą. Dalej znajdujemy te briki jeden na jeden z studami pustymi.
Tutaj wpinamy te kolce. I po kolejnym krótkim cięciu spowodowanym tym razem czymś zupełnie innym, wpinamy tutaj te dwie płytki z klipsami. Tutaj, jak się domyślacie, potrzeba wpiąć zwykłą płytkę. I tak tego nie będzie widać, więc jeżeli ktoś nie ma, to nie musi. Ja to robię, bo mogę. Tutaj dajemy te serki. I teraz będziemy wpinali te elementy, te klipsy. Tych klipsów tutaj w ogóle bardzo dużo idzie na ten tron, ponieważ dużo rzeczy trzeba trzymać. I teraz, żeby się nie pomylić, znowu. Tutaj idą te elementy, teraz na górę idą w drugą stronę. I jeżeli się nie mylę, a nie powinienem, to powinno być dobrze. Ale się mylę i nie jest dobrze, ponieważ jest to za wysoko. I co teraz zrobiłem źle? Pytanie. W cięciu tym razem znowu spowodowanym tym, że coś e, źle zbudowałem. Jak widać, profesjonalizm na moim kanale jest w pełni. E, to już odkryłem, co źle zrobiłem. Ta e, konstrukcja jest nieco źle zbudowana. Trzeba odpiąć to, to, to przypiąć tu i to tak. I teraz to się powinno tu zmieścić i teraz powoli możemy kończyć tron. Bierzemy jeszcze te dwa elementy, wpinamy tutaj. Ale tron jeszcze nie wygląda jak żelazny tron nie wygląda jeszcze jak żelazny tron bez mieczy, więc zacznijmy je kompletować. Miecze można na dobrą sprawę dostosować przy użyciu tych zawiasów, ponieważ one są, da się nimi nieco obracać. Dalej wpinamy te dwa krótsze miecze tutaj. Po czym trzeba to chwilę odchylić i powinno być dobrze. Teraz wpinamy ten jeden tutaj i te dwa kolce tak. Aż na koniec bierzemy te dwa nożyki i wpinamy je od przodu. I po tak bezproblemowej konstrukcji mamy żelazny tron. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Napiszcie, co sądzicie o konstrukcji, filmie, o moim wybitnym humorze. Ja Was żegnam. Cześć!